To już 47. edycja Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć w murach naszej uczelni lepszych z najlepszych z różnych szkół średnich okręgu warszawskiego. To jest znakomita okazja, żeby zaprezentować ofertę edukacyjną naszej uczelni uczniom, których pasją są nauki przyrodnicze.
Jestem uczniem klasy drugiej A Technikum Leśnego imienia profesora Stanisława Sokołowskiego w Warcinie. Zdecydowałem się wziąć udział w tej olimpiadzie tak pierwszy raz w drugiej klasie, bo akurat w pierwszej klasie nie mieliśmy za dużych szans, bo to nowa szkoła i w ogóle, ale jakoś się udało. Jestem mile zaskoczony, że się udało akurat nawet te trzecie miejsce zająć. Jestem <laughs> niebowzięty. I jakby dalej poszło dobrze, jakby się udało uzyskać dobre miejsce w etapie finalnym, to byłaby spora szansa po prostu przyjść do tej szkoły, czyli w SGGW w Warszawie i studiować dalej w zawodzie, który mnie interesuje.
Jestem w piątej klasie maturalnej. Zdecydowałam się na udział w olimpiadzie, dlatego że to tak naprawdę jedna z jedynych szans dostania się dla mnie na studia. Fajnie było zobaczyć kampus. Jestem na olimpiadzie drugi raz. Ostatnio brałam udział w produkcji zwierzęcej. Udało mi się dojść do centralnego. Niestety centralnego nie wygrałam, ale teraz będę walczyć o weterynarię.
Postanowiłem wziąć udział w tym konkursie, aby się rozwinąć, poznać ludzi i kształcić się w moim zawodzie, aby być w tym najlepszy. Jestem uczniem klasy czwartej BT Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Radomiu i w przyszłości zamierzam być dobrym rolnikiem i mechanikiem maszyn rolniczych.
Zdecydowałam się wziąć udział w olimpiadzie, ponieważ byłam ciekawa swojej wiedzy i swoich umiejętności. Jestem w czwartej klasie, więc do matury mam jeszcze rok, ale bardzo się cieszę, że już mam taki sukces za sobą. Stałam się pewniejsza siebie, no i dało mi to motywację do dalszego działania.
Jestem Jakub Kania, jestem z czwartej klasy architektury krajobrazu w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie, w Ksawerowie. No i zająłem pierwsze miejsce, tak, co jest dla mnie też dużą szansą, bo planuję studia na architekturze krajobrazu właśnie tu na SGGW. Też jestem drugi raz, bo rok temu byłem i zostałem laureatem. Także w tym roku po prostu chciałem dalej siebie sprawdzać.
Dzisiejsze zmagania odbyły się w 8 blokach tematycznych, które są domeną naszej uczelni. Są to produkcja roślinna, produkcja zwierzęca, architektura krajobrazu, ogrodnictwo, mechanizacja rolnictwa, agrobiznes, leśnictwo i weterynaria. W dzisiejszych zmaganiach, które były niezwykle trudne i prezentowały bardzo wysoki poziom uczestników, udział wzięło 128 osób. Mam nadzieję, że wszyscy z Was będziecie składać dokumenty już w czerwcu i że z większością z Was spotkamy się w październiku na zajęciach w naszej uczelni. Chciałam jeszcze dodać, że trzymamy mocno kciuki za Was wszystkich w etapie centralnym.